Dzień dobry. Chciałbym przedstawić sztucer myśliwski Merkel SR1 w kalibrze 308 Winchester. Broń półautomatyczną i pokazać, jak się składa i rozkłada do czyszczenia, konserwacji, ponieważ no nie jest to broń nazbyt popularna, a zebrała sporo negatywów. Więc dobrze, może od zewnątrz zaczniemy. Ja broń sprawdziłem przed filmem, broń jest pusta, już nie będę po raz setny wyciągał magazynka, cofał zamka i oddawał suchego strzału. Broń posiada magazynek dopinany, trzynabojowy, z tym, że żeby wpiąć załadowany magazynek do broni, musi być zamek w pozycji cofniętej, ponieważ inaczej tego magazynka nie wepchniemy. Tak jest broń skonstruowana, że tak naprawdę w praktyce ograniczono ją do 3 pocisków maksymalnie, czyli nie wrzucimy jednego pocisku do komory i 3 do magazynka, tylko mamy 3 i to wszystko. Broń, kiedy broń jest wyposażona w stałe przyrządy celownicze, posiada stałą szczerbinkę, regulowaną muchę. Jest to broń dla posiadaczy imbusów, dlatego że tutaj bez imbusa no to wiele z tą bronią nie zrobimy. Co mogę o tej broni opowiedzieć na chwilę obecną, bo mam ją stosunkowo niedługi czas i była przeze mnie testowana na razie tylko na strzelnicy. Sezon na jelenia w Norwegii zaczyna się dopiero we wrześniu, a saren ci u nas nie uświadczysz. Podobno przychodzą, ale ja jeszcze nie spotkałem. Broń prezentuje się ładnie, jest stosunkowo lekka. A posiada, to uważam za wadę, bezpiecznik przetykowy.
No niby nie ma jak zaczepić idąc w łowisku, ale z drugiej strony, no trzymając nawet palec poza spustem, gdzieś tam może się zdarzyć, że go przerzucimy i kurczę, może być nieprzyjemnie. Więc ten bezpiecznik uważam, że jest błędem konstrukcyjnym, błędem zamierzonym, błędem w ogóle, no, producenta. No ale dobrze. Tak jak mówię, broń lekka, fajna na jakiś podchód, dosyć celna, nawet na otwartych przyrządach celowniczych spokojnie na 100 metrach bije w cel, także. No ale to jest chyba normalne. Dobrze. Wadą tej broni poza tym bezpiecznikiem przetykowym jest tak naprawdę też jakość zarówno drewna, jak i plastikowej obudowy muchy. Ja nie wiem, czy to będzie widać tutaj na filmiku, ale chyba widać. O, takie dosyć głębokie rysy, zarówno na drewnie, jak i na obudowie. No cóż, to tylko po wizycie na strzelnicy, gdzie po prostu oparłem broń o podstawkę, która tam miała jakiś wystający element metalowy. No i niestety drewno okazało się tragicznie miękkie i podatne na uszkodzenia. Nie wiem, będę chciał porozmawiać z jakimś specjalistą drewna, który mi poradzi, czy mogę jakoś to drewno podratować, czy po prostu nawoskować. No ale mało istotne. O tej broni krążą legendy, że broń się zacina, że jest niebezpieczna dla strzelca. Nawet jeden ze strzelców opisał sytuację, w której broń, kiedy się przeładowywała, to nastąpiło niedomknięcie zamka, on pociągnął za spust i rozerwało tutaj pokrywę komory i częściowo zamek. Na całe szczęście nikomu się nic nie stało. Wydaje mi się, że wiem, dlaczego tak się stało i za chwileczkę o tym opowiem, jak będę opowiadał o rozbieraniu broni i przygotowywaniu do czyszczenia.
Więc może zacznijmy. Dobrze, tak jak mówiłem, broń sprawdzona, pewna, nie ma w niej naboi. Ja czyszczę broń, sztucer półautomatyczny troszkę inaczej niż w filmie Vademecum myśliwego było pokazanie bodajże Remingtona czy Winchestera, już nie pamiętam. Tam zalecano, żeby broń rozpołowić do czyszczenia tłoczka. Ja robię to inaczej. Dobrze. Rozbieranie broni zaczynam od odpięcia łoża. Tu jest przycisk. Naciskam sobie przycisk. A, ciasno to chodzi. Złośliwość rzeczy martwych. Tak, telefon też trzeba polecieć. Dobra. Zdejmuję łoże i jak chcę sobie czyścić, to ponieważ jest to tłokowiec, to tutaj w tej części dostaje się sporo, sporo, sporo sadzy, to też warto wyczyścić. Więc czyścimy sobie najpierw łoże. Następnie musimy się dostać do tłoczka, który znajduje się tutaj. W filmie Vademecum myśliwego pan, który czyścił, zalecał rozłożenie broni, cofnięcie tej sprężyny ręcznie palcami. Ja robię nieco inaczej, dlatego że jestem sam tutaj i postępuję inaczej. Ja robię to w ten sposób, że odciągam zamek w tylne położenie. Dobrze. I tutaj mam już dostęp do tłoczka. I tu jest też otwór zaślepiony śrubą na imbus. I jestem prawie w 100% przekonany, że pan, któremu ta broń nie przeładowała dokładnie, miał niewyczyszczony tutaj tłoczek. Tutaj przez otwór w lufie część spalin, część gazów prochowych przewodem dostaje się do tłoczka, tłoczek się cofa, następuje przeładowanie. Kiedy ten tłoczek jest bardzo brudny, on chodzi bardzo ciężko i jestem mocno przekonany, że mógł nawet doprowadzić do zatrzymania tej sprężyny w tylnym położeniu. Dlaczego tak uważam? Bo jak kupiłem tą broń używaną, To na pierwszym strzelaniu miałem dokładnie to samo, tylko że mnie uratowało to, że wiedziałem, że mogę się czegoś takiego spodziewać, bo czytałem wypowiedź tego nieszczęsnego myśliwego na którymś z forów. I po prostu pilnowałem się, żeby ten zamek dopchnąć ręką do przodu. A później, jak już rozebrałem broń po strzelaniu, no to wiedziałem, cóż się urodziło. Czyli tak, czyścimy tłoczek, wykręcamy tutaj śrubkę na imbus, bo jest to najważniejsza część przy obsłudze tej broni. Nawet czyszczenie lufy i zamka nie jest tak ważne. Dobra, to mamy wyczyszczone, więc tutaj mamy przycisk zrzutu zamka. Ja to robię w ten sposób, że delikatnie cofam zamek, naciskam i mamy broń przygotowaną do dalszego rozkładania. Dopiero teraz odpinam magazynek, ponieważ z wypiętym magazynkiem, nie wiem dlaczego, ale zamek nie chce się zatrzymać w tym położeniu. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Czy to jest to po prostu wada tego karabinka, czy ja czegoś w instrukcji nie doczytałem. Wiem, że zamek nie zatrzymuje mi się w tylnym położeniu przy wypiętym zamku. Zatrzymuje się za to po ostatnim strzale. Dobra. Wypinam zamek, magazynek. Magazynek wypinamy, to jest dźwignia w kabłąku spustu. Magazynek wypięty. I rozbieramy dalej. Tu w tym punkcie jest kołek montażowy. Bardzo delikatnie zamontowany. Wystarczy dosłownie ołówkiem nawet go wypchnąć. No i kołek mamy wypięty. No i rozsuwamy broń na dwie części. Tutaj mamy zespół komory spustowej z gniazdem magazynka i bezpiecznikiem. Tak jak mówię, ten nieszczęsny bezpiecznik to taka porażka moim zdaniem, ale okej. No i tutaj możemy już sobie przystępować do odginania. Aha. Teraz tak. Producent w instrukcji do dokładnego czyszczenia zaleca wypięcie tych dwóch spinek. Tu są takie metalowe listwy. I wtedy można sobie ten zamek cofnąć bez problemów. Ja to robię w ten sposób, że delikatnie listwę odpinam na bok, tak żeby im krzywdy nie zrobić. Zamek mam cofnięty i dzięki temu mogę sobie czyścić lufę. Więc nie stanowi to dla mnie problemu. Natomiast problemem jest, przynajmniej dla mnie, ale ja mam paluchy grube i niezgrabne. Teraz postaram się przybliżyć.
Wypięcie zamka. Cóż w nim takiego trudnego? Ja założę czołówkę, żeby to podświetlić. Wezmę dodatkowe źródło światła. Tutaj rączka zamka jest plastikowa. Pod nią tutaj znajduje się coś jakby sprężyna, która odpowiada za to, że rączka zamka siedzi w miejscu. Żeby wyjąć zamek, najpierw muszę wyjąć rączkę. Żeby wyjąć rączkę, muszę podważyć sobie tą sprężynkę i wysunąć rączkę zamka do przodu. Nie wiem, czy to się uda mi sfilmować. Postaram się to sfilmować, bo wiem, że często sobie ludzie z tym nie radzą i nie wiem, czy uda mi się to tak ładnie wypiąć. Tak, żeby to było widoczne na filmie. Dobra. Trzeba delikatnie zamek cofnąć, tak, żeby tutaj podważyć to. Nie, o, ładnie wyszło, dobra. I teraz tak. No, wyłaź draniu. Mam wyjętą rączkę zamka, więc mogę sobie wyjąć też zamek. I tutaj wtedy mogę sobie czyścić ten zamek, powiedzmy, no, z grubsza. Ok, czyli nie jest to aż tak trudne. Mówię, ja broń kupiłem jako używaną. Chyba nigdy ten zamek nie był wyciągany z broni, więc za pierwszym razem szło to tragicznie ciasno. A tutaj mi się, jak widać, już teraz udaje bez większych problemów. Dobrze, jak wyczyściłem sobie zamek, no to ja go sobie wtedy oczywiście wkładam. No i teraz rzecz najtrudniejsza. Powinno już być łatwo, ale łatwo wcale nie jest, ponieważ trzeba trafić ładnie i równo w miejsce osadzenia zamka, czyli znowu mordęga, a jeszcze gdzieś wrzuciłem płaski śrubokręt i robię to małą gwiazdką, która nie jest zbyt wygodna. Muszę zdjąć okulary, bo po 40 to się ręka robi za krótka czasami.
Ta broń, pytałem się tutaj w sklepie z bronią, czy mogę zdjąć stałe przyrządy celownicze, no bo i tak raczej będę używał do tej broni optyki i założyć tłumik dźwięku. Tu w Norwegii praktycznie chyba wszyscy polują z tłumikami dźwięku, więc jakoś nikt nie ma z tym problemów. Chodzi o to, żeby sąsiadów nie budzić. No ale dobra, to już jest inna bajka. Na razie walczymy z tym cholernym zatrzaskiem rączki zamka. Dobra. Coś mi się tam udało chyba. Sekundkę, ja to muszę sobie wziąć, przybliżyć do siebie, nie będziecie mnie widzieli przez moment, ale diabli mnie biorą. Muszę przestawić kamerkę, żeby się dostać do grania. No proszę. Skoczył już nawet bez żadnego, ale dobra. Czyli co? Broń mamy wyczyszczoną i zaczynamy jej składanie. Czyli postępujemy odwrotnie niż przy rozkładaniu. Zamek już jest na miejscu. Zsuwam broń zusammen do kupy. Widziałem ten kołek montażowy, ale jest tutaj, dobra. Kołek montażowy na miejsce. Mogę sobie spokojnie wpiąć magazynek, sprawdzić, czy broń poprawnie złożyłem, czyli przeładować, zrzucić zamek i strzał kontrolny oddany. Udało się. No i założyć teraz tylko łoże.
Teraz tak. Moja opinia na temat tego karabinka, tego sztucera. Jest to ładna broń. Natomiast drewno no jest na tyle delikatne, że chyba będzie mi służyła po prostu jako ozdoba w mojej szafie. Broń bardziej do mania niż do polowania, tym bardziej, że w zachodniej Norwegii, gdzie mieszkam, warunki polowań są bardzo ciężkie. No, chyba żebym gdzieś jechał na zasiadkę, gdzie będę wiedział, że będę pod dachem, no to wtedy okej, ale tak, żeby z nią iść gdzieś w las, w bór, to nie ten kraj, nie te warunki pogodowe, żeby tak tą broń zabierać. Zresztą mówię, i ten plastik, i to drewno jest bardzo delikatne, więc po prostu szkoda mi trochę tej broni. Może ja za nią zapłaciłem niedużo, bo kupowałem od firmy, od stowarzyszenia, które zajmuje się też organizacją kursów na myśliwego. I ja za nią zapłaciłem w tamtym okresie 3800 zł, więc nie żaden majątek, prawda? Ale mówię, ta delikatna obudowa i delikatne drewno wykluczają, jeżeli chodzi o takie chodzenie, ciuranie tej broni gdzieś po ciężkim terenie. No i ten tłoczek, na który zwracałem Państwu uwagę, to jeżeli jest niedoświadczony strzelec, ewentualnie ktoś, kto nie wie o tym, może spowodować nieszczęście i stąd taka zła opinia o tej broni. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film się komuś przyda. Miłego popołudnia życzę.